Sport to emocje, pasja i rywalizacja, ale to także ogromny wysiłek dla ciała. Codzienne obciążenia, kontuzje i wyzwania, które mogą zatrzymać zawodnika na drodze do sukcesu. Właśnie tutaj, w sercu klubu sportowego pracują fizjoterapeuci, często niewidoczni z trybun, ale absolutnie kluczowi w drodze każdego sportowca. Ich rola zaczyna się, zanim pojawi się ból. Dbają o profilaktykę, uczą, jak wzmacniać ciało, poprawiają technikę ruchu i czuwają nad regeneracją.
Na co dzień jestem fizjoterapeutą klubu bruk-bet Termalica Nieciecza, klubu występującego na najwyższym poziomie rozgrywkowym w Polsce w piłce nożnej, czyli w Ekstraklasie.
Moja praca w klubie polega na opiece okołotreningowej, okołomeczowej zawodników. Oprócz tego też wdrażam zawodników po kontuzjach w treningach indywidualnych na boisku.
Uczestniczymy również w procesie rehabilitacji zawodników po urazach. Jest trochę tych urazów po meczach, po treningach i staramy się jak najszybciej doprowadzić zawodników do pełnej sprawności.
Czyli tu tak na tej guzowatości bardziej, czy...
Praca polega na tym, że skupiamy się nad tym, aby spełniać oczekiwania piłkarzy, doprowadzać ich do jak najlepszej formy fizycznej. Co za tym idzie często też psychicznej, ponieważ często zawodnicy przez to, że odczuwają jakieś urazy, również to wpływa to na ich nastrój i poniekąd wpływa to również na formę na boisku i jakość gry zawodników.
Wspólnie razem z chłopakami ustalamy plany treningowe, plany rehabilitacyjne dla zawodników po kontuzjach.
Mój typowy dzień z drużyną wygląda następująco. Przychodzimy godzinę przed każdą zbiórką zawodników, przygotowujemy wtedy suplementy, nasze miejsce pracy, izotoniki. Mamy odprawy między fizjoterapeutami odnośnie tego, co musimy w danym dniu zrobić.
Przed treningami zawodnicy przychodzą do nas na prewencję, a następnie wychodzimy na trening. Na treningu nasza rola To po prostu czuwanie nad tym, że w razie gdyby jakiemuś zawodnikowi coś się stało, to jesteśmy i mu pomagamy. Dlatego też nie zdarza się to tak często i dodatkowo trenerzy też korzystają z nas przy ćwiczeniach.
Najczęstszymi takimi urazami u zawodników są przeważnie te urazy stawowe, czyli stawy kolanowe, stawy skokowe, niekiedy jakieś kontuzje związane ze stawem biodrowym, ale też często spotykamy się z jakimiś urazami mięśniowymi, które są spowodowane na przykład przeciążeniami, zbiciami bądź różnorakie innej przyczyny stanami zapalnymi.
Jak dbamy o to, by zawodnicy unikali kontuzji, analizujemy raporty z GPS, oceniając zmęczenie tych zawodników, sprawdzamy ich także w różnych testach na stołach. Jeśli tylko przychodzą z jakimś dyskomfortem, od razu staramy się coś na to zaradzić, tak żeby ten dyskomfort mijał i żeby też oni mieli dobre cały czas samopoczucie.
Ważne jest również to, aby właśnie nie tylko pracować z zawodnikiem, bo tak się przyjęło, że przeważnie ocenia się fizjoterapeuta o tym, że pracuje przede wszystkim na kozetce, stole do fizjoterapii, ale często jest to też związane z profilaktyką poprzez kinezyterapię, ćwiczenia różnego rodzaju korekcyjne i przygotowanie motoryczne, bo im lepiej zawodnik będzie przygotowany motorycznie i będzie miał mniej urazów, no tym jego forma fizyczna będzie lepsza, a taki całokształt tego dają odpowiednie ćwiczenia, odpowiednia praca na stole i oczywiście zabiegi rehabilitacyjne.
Chlor dobry, pH można obniżyć. Aby zawodnicy unikali kontuzji, przed treningiem wykonujemy masaże, a także pracujemy na sprzęcie, który mamy dostępny w klubie i on ma po prostu zapobiegać tym kontuzjom. Polecamy również wszelkiego rodzaju ćwiczenia prewencyjne, aby tego dokonać.
Nie napisałem.
No i co?
Tak?
Można w półce, no.
Dziękuję ci bardzo, kurde.
No, pisałem wczoraj, północy pisałem, bo nie mogłem wymyśleć.
Odpowiem to później. Później ci dam.
Jeśli chodzi o profilaktykę urazów, to ja uważam, że przede wszystkim jest to trening siłowy, nad którym czuwa nasz trener przygotowania motorycznego Wojtek. My dodatkowo w przypadku na przykład chłopaków po kontuzjach jak Wojtek Jakubik czy Noam Rosek, ewentualnie jakieś swoje sugestie też do tego planu ich treningowego dokładamy.
Najważniejszymi ćwiczeniami oraz rzeczami, które sprzyjają zapobieganiu kontuzji, są na pewno ćwiczenia Rozciągające i powiększające zakresy ruchomości, dbanie o to, aby każdy zawodnik boryka się ze swoimi jak gdyby mankamentami i musimy jak gdyby te mankamenty eliminować.
Błażejek lubi trochę docisnąć. No. Fajnie, fajnie, fajnie. Nie, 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 to jest taki masaż relaksacyjny, nie powiedziałbym. Ale przyjemny. Sportowy, o, sportowy.
Jeśli chodzi o powrót zawodnika po kontuzji, musimy ze sobą bardzo dobrze współpracować. I chodzi tutaj nie tylko o sztab medyczny, ale także sztab szkoleniowy, sztab przygotowania motorycznego. Musimy tutaj wszyscy działać w jednym zespole, kierować się jak najlepszą troską o zawodnika i działać wspólnie z porozumieniem właśnie fizjoterapeuta, trener przygotowania motorycznego i instruktor pierwszy, drugi trener oraz asystent.
Proces powrotu zawodnika do treningów jest kilkuetapowy. Najpierw musi być rzeczywiście postawiona diagnoza, później w porozumieniu z lekarzami, z którymi współpracujemy, wykonujemy rehabilitację, a po rehabilitacji, po wykonaniu określonych testów, jeżeli lekarz klubowy zgodzi się na powrót do treningu, wtedy wraca.
Co daje mi największą satysfakcję w tej pracy. Ja jestem z tym klubem związany od dziecka, więc bardzo się cieszę, że mogę tutaj być. I oprócz tego kocham piłkę nożną, więc taką drogę na siebie wybrałem i po prostu cieszę się, że jestem tutaj.
Praca z grupą sportowców i wiadomo, powrót zawodnika po kontuzji na boisko.
Najfajniejszą po prostu w tym rzeczą w tym jest osiąganie tych wyników wspólnie i cieszenie się ze wszystkimi razem, bo wszyscy pracujemy tutaj w jednym celu, wszyscy dążymy do tego, żeby po prostu klub osiągnął jak najlepsze wyniki w sezonie.
To jest praca top. To jest praca top.
Moja rada dla młodych sportowców jest taka, aby urozmaicali swoje życie sportowe, nie ograniczając się tylko do grania w piłkę nożną, ale również wykonując inne aktywności fizyczne, które są ogólnorozwojowe.
Złota rada dla sportowców, żeby dbali o swoje zdrowie, to zadbanie o dobry sen, o dobrą dietę.
Nic nie da tak dobrych rezultatów, zimna woda, drenaże limfatyczne, masaże, innego rodzaju elementy regeneracji jak sen. Po prostu sen jest najbardziej istotny. Musimy zwracać uwagę na to, że w dzisiejszych czasach elektronika po prostu ma potężny wpływ na to, jak się regenerujemy. Warto zwrócić uwagę na to, żeby nie korzystać często z urządzeń elektronicznych przed snem. My musimy mocno zwracać również uwagę na dietę, na to, jak się odżywiamy, bo to w długofalowym skutku przynosi najlepsze rezultaty. Jeśli mamy odpowiednią regenerację, odpowiednie odżywianie, no i oczywiście też prewencję przed kontuzjami, czyli skupiamy się na tym, żeby rozmawiać, pytać swoich trenerów, Na co zwrócić uwagę, bo często jest to mega indywidualna sprawa.
Moment w pracy z drużyną, który wspominam jako taki najbardziej dla mnie miły, no to jest końcówka poprzedniego sezonu, kiedy już wywalczyliśmy ten awans do Ekstraklasy oraz chłopaki po kontuzjach, właśnie Wojtek i Noa, zaczęli już wracać do treningu na boisku.
Są na pewno sukcesy drużyny. W moim przypadku są to dwa awanse do Ekstraklasy z Bruk-Bet Termalica.
Najciekawszy moment pracując w klubie w Niecieczy było zdecydowanie spotkanie z właściwie mecz, mój debiut na dobrą sprawę w Termalice, czyli mecz z Jagiellonią Białystok, ponieważ tam zapoczynałem swoją przygodę z pracą jako fizjoterapeuta. Jestem również z województwa podlaskiego, był to dla mnie niezwykle sentymentalne spotkanie. Mega wspaniałe przeżycie, gdyż wygraliśmy na Słonecznej 4-0 i to po prostu dało nam niesamowity początek w sezonie.
Gdybym miał opisać całą naszą pracę w jednym zdaniu, to powiedziałbym po prostu, że naszym zadaniem jest utrzymać zawodnika w sprawności, bez urazów, jak najdłużej tylko się da.
Jest to na pewno piękna przygoda, praca jest dynamiczna i satysfakcjonująca.
To troska, zwracanie uwagi na potrzeby zawodników, ale również ścisła współpraca i zwracanie na to uwagę, że jesteśmy jednym zespołem i dążymy wszyscy do tego samego.
W Światowy Dzień Fizjoterapii dziękujemy wszystkim specjalistom, którzy stoją na straży zdrowia zawodników i wspierają ich w drodze po marzenia.